Cześć, dzień dobry. Ja jestem Miśka i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jakiś czas temu prezentowałam Wam mój stos hańby i w tym odcinku wielokrotnie mówiłam, że bardzo chciałabym zmniejszyć ilość książek, która się tam znajduje. No niestety może to być utrudnione, ponieważ uległam chęci przeczytania nowości, które pojawiają się na rynku wydawniczym, więc zapraszam Was dzisiaj na book haul. Ogólnie to powiem Wam na swoje usprawiedliwienie, że bardzo długo zwlekałam z zrobieniem tych zamówień, bo mam ze sobą dwie paczki, jedną z wydawnictwa Niezwykłego i drugie zamówienie zrobiłam w Empiku. Odkładałam ten moment najdłużej jak się dało, ale w końcu stwierdziłam, że nie ma co, po prostu zamówię te książki, które chcę teraz przeczytać i mam nadzieję, że uda mi się je przeczytać, a nie, że dołączą one w jakiejś tam części do tego mojego stosu hańby. Swoją drogą gdzieś tutaj pojawi się odniesienie do tego filmu i myślę, że zaczniemy sobie od unboxingu paczki z Empiku. Pierwszą książką, którą y, dzisiaj Wam pokażę, jest Już w porządku Mela autorstwa Martyny Pustelnik. Y, ja już miałam przyjemność czytać jedną książkę od tej autorki, Nie rób scen Flora. Y, I jest to fenomenalna książka, bardzo mi się podobała i w sumie nagrałam też na jej temat recenzji, więc gdzieś tutaj znajdziecie odniesienie do tego filmu. No i tak bardzo spodobała mi się historia Flory, że stwierdziłam, muszę poznać bliżej Melę, dlatego zamówiłam tę książkę. Jestem w sumie ciekawa, ponieważ Mela w Nie rób scen Flora była taka, wiecie, poukładana, mocno pedantyczna, miała w swoim życiu harmonię, dlatego jestem zaciekawiona tym, co tutaj mnie czeka. No i tutaj już widzę pierwsze pytanie, a może porządek tkwi w chaosie, więc zakładam, że będziemy mieli tutaj trochę zwariowanych rzeczy, ale zobaczymy. I bardzo mi się też podoba, że w sumie ta okładka nawiązuje stylem do Nie rób scen Flora. Następną książką, którą wybrałam, jest Sypiając z psychopatą. W sumie nie mam pojęcia do końca, jaka historia mnie tutaj czeka. Widziałam kilka pozytywnych opinii na Instagramie i stwierdziłam, że chętnie przeczytam tę książkę. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie. Oszust z Tindera nie jest jedyny. Oto prawdziwa historia, która zaszokuje Cię tak samo jak dokument Netflixa. O, słuchajcie, w sumie to powiem Wam szczerze, że nie wiedziałam, że tutaj może być jakieś połączenie z tym dokumentem. Ja oglądałam Oszusta z Tindera na Netflixie um, i była to całkiem w sumie ciekawa historia, dlatego mam nadzieję, że i ta książka mnie nie zawiedzie. Na pewno będę się z Wami dzieliła swoimi wrażeniami na bieżąco na moim Instagramie i może też nagram na TikToka jakiś film, jak czytam tę książkę, jakieś pierwsze wrażenie. Zobaczymy.
Teraz pokażę Wam dwie książki równocześnie od Niegrzecznych Książek. Mamy tutaj y, dwutomówkę Wytrwałość dzikich kwiatów i Odrodzenie dzikich kwiatów. Jestem przeogromnie ciekawa obu tych książek. Na temat pierwszej części, wydaje mi się, że ta była pierwsza. Na temat pierwszej części widziałam mnóstwo pozytywnych opinii. Ta książka ma trzy płomyki w skali hot level, drugi tom tak samo, dlatego też liczę na jakieś takie, wiecie, fajne sceny spicy, które opisane są ze smakiem, bo tego w sumie oczekuję od takich książek. I co my tutaj mamy napisane? Upajająca, uzależnia, odporna na przeciwności. Ich miłość jest jak dzikie kwiaty. Mega szkoda generalnie, że ta książka nie ma y, skrzydełek, ale ma bardzo ładne wklejki w środku. Ja generalnie wolę, jak książka ma skrzydełka, ponieważ wtedy brzegi tutaj się tak szybko nie niszczą i nie rozdwajają. Dlatego co? Dlatego tyle. Chyba nic więcej nie powiem. Aha, dobra. Przeczytam jeszcze, co jest tutaj napisane. Ona ma osiemnaście lat, on trzydzieści jeden, czyli mamy różnicę wieku. Ich światy nie powinny się przeciąć, jednak gdy zamieszkują po sąsiedzku, pokusa okazuje się nie do odparcia. Czyli będziemy mieli pewnie motyw zakazanego romansu. Podobny wątek w książce miała Colleen Hoover w serii, w serii Slumped, tylko że tam wszyscy byli dorośli. Będę czytać i dzielić się wrażeniami na bieżąco. Jak stwierdziłam, że będę zamawiała nowe książki, wiedziałam, że ta na pewno znajdzie się w koszyku. Ja chciałam powiedzieć, że Moondrive y, potrafi w marketing niesamowicie. To, jaka otoczka promocyjna pojawiła się wokół tej książki, totalnie do mnie trafiła. I słuchajcie, z jednej strony to super, ale z drugiej strony ja mam ogromne oczekiwania wobec tej książki. Ja oczekuję od tej książki, że ona mnie po prostu rozłoży na łopatki i że będę siedziała zaryczana i że nie będę w ogóle potrafiła ogarnąć swoich emocji, ponieważ tak, ta książka jest trochę przedstawiana właśnie w social mediach. Widziałam dużo TikToków i dużo opinii, gdzie recenzentki wypowiadały się na temat tej książki właśnie, że złamała ona im serce. No i liczę na to samo yy, u mnie. Gdyby był ze mną od wydawnictwa Moondrive. Generalnie nie wiem, o czym jest ta książka, bo oczywiście y, ja nie czytam opisów, y, które są tutaj umieszczone z racji tego, że zawsze się boję, że one zdradzą mi za dużo i że stracę cały fan z czytania, więc kompletnie nie mam pojęcia, co czeka mnie w tych książkach, które dzisiaj zamówiłam, znaczy, które dzisiaj Wam pokazuję, bo zamówiłam je już jakiś czas temu. Wszystkie nasze granice od Natalii Brożek, również e, niegrzeczne książki, trzy płomyki w skali hot, romans z profesorem to niebezpieczna gra. Mhm, czyli będziemy mieli tutaj kolejny zakazany romans. Kurczę, widzę, że sobie tak mocno zróżnicowałam te zamówienia, bo mamy i trochę coś, myślę, że można te książki podciągnąć pod erotyk, Trochę mamy książek, które y, mnie zaciekawią i może będą trzymały w napięciu, bo mam też parę thrillerów. Nie mam pojęcia, y, poza tym, co teraz tutaj przeczytałam, co mnie tutaj może czekać. Czy przekraczanie granic pomoże Gai uporać się z przeszłością, a może sprowadzi na nią śmiertelne niebezpieczeństwo? U, czy by był jakiś wątek kryminalny tutaj? Też jestem ciekawa. Kurde, szkoda, że wydawnictwo ym, Niegrzeczne Książki nie robi y, tych skrzydełek w książkach. Mamy tutaj też taką wlepkę, całkiem fajna. Podejrzewam, że z tyłu jest mężczyzna, nawiązanie do okładki, więc mega fajnie, że wydawnictwa zwracają na takie rzeczy uwagę. No i ostatnia książka, z, którą zamówiłam w Empiku, to Oszustka od Aleksandry Śmigielskiej. Aż trudno uwierzyć, że to debiut. Zaskakujący, przejmujący, niepokojący, świetny thriller. Rekomendacja od Wojciecha Chmielarza sprawia, że naprawdę pokłań, pokładam dość spore nadzieje w tej książce i mam nadzieję, że mi się spodoba. Widziałam dość sporo pozytywnych opinii na temat tej książki również na Instagramie i w sumie dzięki Instagramowi zamówiłam tę książkę. Jakoś szczególnie ona mi się na TikToku nie pojawiała. W przeszłości nie da się zmienić, można ją jednak oszukać. Wydawnictwo Znak. No zobaczymy, zobaczymy. Jestem ciekawa. Książka jest w sumie, kurczę, dość cieniutka, lekko ponad trzysta stron, więc myślę, że też dość szybko ją przeczytam. Nie wiem tylko, w jakiej kolejności będę czytała te książki, ale to wyjdzie w praniu. W praniu. Chciałabym trochę to tak sobie, wiecie, zróżnicować, żeby nie było, że przejadę przez wszystkie niegrzeczne książki, a później będę czytała tylko thrillery, albo wszystkie książki z Niezwykłego naraz machnę. Może sobie ustawię jakąś kolejność, może to będzie pierwszy raz, kiedy zrobię T B R sobie. Zobaczymy. Będę Wam dawać znać na pewno na Instagramie, bo tam w sumie codziennie wrzucam jakieś storki. Aha, nie mam jeszcze tutaj ze sobą jednej książki, bo ktoś już sobie ją y, przyciągnął na swój regał w domku. Zamówiłam jeszcze jedną książkę od Izabeli Janiszewskiej, Ludzie z mgły. Jest to thriller. Głównie chciał go przeczytać Dawid, no ale oczywiście jak już go mamy w domu, to pewnie ja też go przeczytam. Na temat książek tej autorki widziałam dość pozytywne opinie, w szczególności na temat poprzedniej jej książki. Niestety nie wiem, jaki to był tytuł, nie pamiętam. Dlatego mam nadzieję, że zarówno i Dawid, i ja będziemy zadowoleni z tej lektury. Może nawet nagramy wspólnie odcinek na temat naszych wrażeń i spostrzeżeń na temat tej książki. Zobaczymy, przegadam temat i jak się uda, to zobaczycie taki odcinek na moim kanale. Tutaj to dopiero będzie spicy. Siedem książek z wydawnictwa Niezwykłego. Zamówiłam te książki głównie przez TikToka. Praktycznie każdy z tych tytułów gdzieś tam mi się przewinął właśnie na tej platformie.
I widziałam na temat tych książek zarówno pozytywne, jak i nawet mogłabym rzec dość mocno negatywne opinie, ale lubię wyrabiać sobie własne zdanie na temat danego tytułu, dlatego dzisiaj pokażę Wam książki, które wybrałam. Zaczniemy sobie od Penelope Douglas i Credence. Czekajcie, bo wydawnictwo Niezwykłe lubi mm, dawać dodatkowo zakładki do każdej książki. Teoretycznie powinniśmy mieć dedykowaną zakładkę, tej książki nie zamawiałam, ale tam zakładki ja akurat nie używam, więc sobie będą leżały. Credence od Penelope Douglas. Ja generalnie już od jakiegoś czasu zbierałam się do tego, aby kupić jakąkolwiek książkę tej autorki, ponieważ jestem pod wrażeniem, jak wielką rzeszę fanów ona tutaj w Polsce zgromadziła. Wiem, że ma ona też jakąś serię, nie wiem jak ona się nazywa, ale nie chciałam iść w serię, bo widziałam, że są to niezłe grubaski i bałam się, że wiecie, kupię pierwszą część albo kupię całą serię i mi się nie spodoba i będę tego żałowała, dlatego postanowiłam na jednotomówkę Credence i nie mam pojęcia, jaka historia mnie tutaj czeka, no ale y, widzę, że to też jest taki grubasek, więc mam nadzieję, że się nie zawiodę. W jej życiu będzie trzech mężczyzn, oh my god. Jeden będzie ją miał, jeden będzie ją chciał, a jeden będzie chciał ją zatrzymać. No, czyli będzie walka trzech facetów o jedną dziewczynę. Zobaczymy, czy mi się to spodoba. Te książki pokazują mi się praktycznie codziennie na TikToku. Dwutomówka, For Sure Not You i Maybe You. Pierwsza część i druga część. Um, wiem, że jest to książka o nastolatkach, idealna dziewczyna i zepsuty chłopak o wątpliwej reputacji. Wydaje mi się, że tak. Akcja dzieje się w prywatnym liceum Westwood Academy. Dziewczyna jest perfekcyjną uczennicą, ulubienicą nauczycieli i w dodatku przewodniczącą szkoły, czyli wiadomo już, że złym charakterem i czarną postacią będzie chłopak. To właśnie o tej książce widziałam, o, w sumie o tych obu książkach widziałam dość skrajne opinie. Jedni kochają, inni nienawidzą, dlatego z przyjemnością wyrobię sobie własną i się nią z Wami podzielę. Autorką jest Weronika Ancerowicz. W ogóle zauważyłam, że wydawnictwo Niezwykłe w swojej ofercie ma książki głównie autorek, nie ma tam autorów i w dużej mierze są to polskie autorki, więc bardzo fajnie. Ja sobie na ten rok właśnie postawiłam za cel czytanie książek polskich autorów i powiem Wam szczerze, że całkiem nieźle mi to wychodzi, więc cieszę się, że kolejne książki polskiej autorki trafiły w moje ręce. Dobra, słuchajcie, mam Julię Brylewską. <laughs> O Julii Brylewskiej bardzo dużo widziałam TikToków, bardzo dużo, nie zliczę. Przez chwilę generalnie nie mogłam się zdecydować, które książki tej autorki w ogóle wybrać.
Bo akurat mam tutaj dwutomówkę i jednotomówkę. Wiem, że ona ma też trylogię i jest jeszcze jedna książka, która jest jednotomówką i wybierałam te książki trochę w ciemno. W pierwszej chwili chciałam zamówić cały pakiet, tam wydawnictwo Niezwykłe ma cały pakiet jej książek wszystkich, ale stwierdziłam, kurde, co jak mi się nie spodobają. Więc postawiłam na jednotomówkę, ponieważ chciałam sprawdzić, jak autorka spina historię, tak wiecie, w jednej części, gdzie nie ma rozwleczenia, gdzie nie ma tego takiego mm, zakończenia, bo wiecie, jak są serie, dwutomówki czy tam trylogie, to jest tak, że to zakończenie pierwszej i drugiej części zawsze jest takie, żeby zachęciło czytelnika do kupienia następnej części. W jednotomówkach właśnie fajnie, bo to się tak wszystko spina w jednym, więc postawiłam na jedną, jednotomówkę The Legacy i nie mam pojęcia, co mnie tutaj czeka, naprawdę nie mam kompletnie pojęcia. I na dwutomówkę Gods of Law. Czyżby tutaj był wątek z prawem? Zobaczymy. Bardzo mi się w ogóle podoba to, że mm, okładki są dość spójne, pomimo iż jakby wiecie, to nie są y, serie, które się łączą. No mamy tutaj postaci na okładkach, jak wiemy, my za tym zbytnio nie przepadamy, ale jest to zrobione w całkiem ładnym stylu, więc aż tak bardzo mi to, mnie to nie razi po oczach i nie przeszkadza. No i też bardzo fajnie, bo ogólnie te książki są dość cieniutkie. Mają trzysta, niecałe trzysta pięćdziesiąt stron, więc wydaje mi się, że będą to tytuły, które pochłonę po prostu w jeden dzień. Taki wiecie, jeden dzień dwadzieścia cztery godziny, bo wiadomo, że w jeden dzień taki normalny to nie mam czasu, żeby aż tak się oddać lekturze. Chyba że nie muszę iść do pracy, bo jest to weekend. I ostatnia książka od wydawnictwa Niezwykłego, Summer Love od Uli Buchacz. Osiemnastoletnia Summer Pratt zostaje zmuszona spędzić wakacje w małej miejscowości w stanie Missouri. No i okej. Spoko. Zobaczymy, co nas to... Kurczę, jaka młoda y, autorka. Ja generalnie y, nie, nie znam zbytnio tych wszystkich autorów. Y, Julię Brylewską jedynie obserwuję na Instagramie i y, Weronikę również. Y, tak to zbytnio nie kojarzę. Aha, i słuchajcie, to, nie, to na pewno nie będzie erotyk, bo mamy tutaj informację, że jest to książka y, piętnaście plus. Mega spoko, jak wydawnictwa zamieszczają na okładkach informacje na temat wieku. Yy, przyznam szczerze, że ja nie lubię, kiedy na TikToku czy na Instagramie padają pytania o to, a od ilu lat jest ta yy, czy inna książka, ponieważ uważam, że yy, my jako czytelnicy oceniamy to w, względem naszych prywatnych doświadczeń i na przykład gdyby na tej książce nie było umieszczonej informacji na temat wieku, ja bym mogła powiedzieć, że według mnie ona jest osiemnaście plus, a ktoś inny stwierdzi, że a mamy tutaj takie lajtowe rzeczy, że spokojnie czternastolatka ją może przeczytać. Dlatego ogromny plus dla wydawnictwa za to, że umieściło tutaj taką e, informację. No i dobra, nic więcej Wam o tej książce nie powiem. Widziałam ostatnio, jak jedna nastolatka właśnie czytała tę książkę i strasznie po niej jechała.
Przez co przez chwilę zwątpiłam, czy dokonałam dobrego wyboru, no ale zacznę czytać, wyrobię swoje zdanie i będę wiedziała. Ogólnie pokładam ogromną nadzieję w każdej z tych książek, którą zamówiłam, ponieważ przyznam Wam się szczerze, że ten rok jest taki trochę średni, jeżeli chodzi o moje wybory czytelnicze. Mało książek mnie zachwyca, mało książek powala mnie na kolana, więc mam nadzieję, że zamawiając te książki dokonałam naprawdę dobrych wyborów i znajdą się w nich jacyś ulubieńcy, o których będę mogła mówić Wam albo z ogromną radością i fascynacją, albo z ogromnym smutkiem. No dobra, no i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy lubicie oglądać takie book haule, bo ja na maksa lubię oglądać, kiedy ktoś pokazuje, co tam sobie fajnego upolował i kupił. Oczywiście mam nadzieję, że zostawię Wam wszystkie linki do tych książek w opisie tego filmu. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji mojego kanału, jeżeli nadal mnie nie obserwujecie. No i mam nadzieję, że zostawiliście w trakcie oglądania łapkę w górę. Oczywiście zostawiam Wam również linki do mojego Instagrama i TikToka, gdzie jesteśmy w stałym kontakcie. No i co? Nie pozostaje mi nic innego, jak się z Wami pożegnać i do zobaczenia już za tydzień. Pa!